Wielce czcigodni i drodzy bracia w kapłaństwie, z księdzem kanonikiem proboszczem i księdzem prałatem dziekanem, drodzy siostry i bracia, rodzice, rodzice chrzestni, świadkowie bierzmowania oraz wy, drogie dziewczęta i chłopcy, którzy macie za chwilę do tego sakramentu przystąpić. Wszyscy drodzy memu sercu, siostry i bracia. Jakżeż ważne, a z drugiej strony jakżeż istotne jest to pytanie, które postawił Pan Jezus, kiedy nauczał w świątyni jerozolimskiej. Jak uczeni w piśmie mogą twierdzić, że Mesjasz jest synem Dawida? Przecież jest kimś więcej. Znając Pismo Święte, znając Ewangelię, moi drodzy, wielokrotnie możemy spotkać się z wołaniem, które chorzy ludzie, gdy usłyszeli, że Pan Jezus przechodzi, czy to trędowaci, czy niewidomi, czy pozbawieni możliwości chodzenia, wołali: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną, ulituj się nad nami. I Pan Jezus odpowiadał na to wołanie, okazywał tym biednym ludziom swoje miłosierdzie i ich uzdrawiał. A tymczasem tutaj, kiedy był w świątyni jerozolimskiej, zwrócił się z pytaniem retorycznym, które było jednym wielkim oskarżeniem wobec uczonych w piśmie, tych, którzy powinni doskonale znać wszelkie niuanse zawarte w pismach Starego Testamentu. Dlaczego oni, uczeni w piśmie, uważają, że Mesjasz jest tylko synem Dawida? Oczywiście, że jest, bo wywodzi się z rodu Dawida, króla Dawida. Do tego rodu należy, należał opiekun Pana Jezusa, święty Józef.
Z tego rodu wywodziła się także według tradycji Matka Najświętsza. Ale Pan Jezus chciał zwrócić uwagę na to, że jest kimś więcej niż tylko pochodzący, wywodzący się z królewskiego rodu Dawidowego. Że jest Bożym Synem. I na to zwracał uwagę Nikodemowi podczas nocnej swe, swej z nim rozmowy, gdy rozpoczynał działalność nauczycielską na palestyńskiej ziemi, mówiąc: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I potem dodał, że każdy, kto w Niego uwierzy jako Syna Bożego, będzie zbawiony, a kto w Niego nie uwierzy, będzie skazany na potępienie, bo nie uwierzył Bogu. W świetle tego, tego wyznania, kim jestem wobec Nikodema, możemy zrozumieć wagę wyznania świętego Piotra, kiedy Pan Jezus i apostołowie znaleźli się na północy Palestyny u źródeł Jordanu. I wtedy pytał Pan Jezus uczniów, za kogo najpierw ludzie uważają Syna Człowieczego. I padły różne odpowiedzi, tak jak różnie oceniano działalność Jezusa. Jedni za Jeremiasza, inni za jednego z proroków. Ale Pan Jezus zapytał później wprost, a wy za kogo mnie uważacie? Mało ważne jest to, co inni o mnie sądzą. Za kogo wy mnie uważacie? I Piotr w imieniu pozostałych apostołów rzekł: Ty jesteś Mesjasz, Chrystus, Syn Boga żywego. I to wyznanie spotkało się z błogosławieństwem. Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, bo ani krew, ani ciało nie objawiły ci tego, ale mój Ojciec, który jest w niebie.
Jakiś czas później Pan Jezus znalazł się w Kafarnaum i tam w miejscowej synagodze zapowiadał ustanowienie Eucharystii. Mówił o swoim ciele, które trzeba spożywać, by mieć życie wieczne. I że trzeba spożywać Jego krew, by mieć nadzieję szczęśliwości bez końca. I słuchacze, nawet niektórzy spośród uczniów, stwierdzili, twarda jest ta mowa. Któż może jej słuchać? I odeszli. I w tym dramatycznym momencie Pan Jezus pyta apostołów: wy także chcecie ode mnie odejść? I znowu Piotr zabiera, zabiera głos w imieniu pozostałych jedenastu. Panie, do kogoż my pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, bo myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś świętym Boga i że Ty jesteś Bożym Synem. Umocnieni później przez Ducha Świętego, apostołowie szli na cały świat, głosząc wszystkim narodom to, czego nauczył ich Pan Jezus. A przede wszystkim głosząc im Ewangelię, jednocześnie udzielali tym, którzy uwierzyli, Chrztu Świętego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imię Trójcy Przenajświętszej. I tak trwają dzieje Kościoła od tamtych czasów po dzień dzisiejszy, dzieje liczące już od chwili zesłania Ducha Świętego niemal dwa tysiące lat. Ale ta nauka o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, spotykała się częstokroć z odrzuceniem. Nie chciano uwierzyć, że nauczyciel z Nazaretu, którego wszyscy znali, którego przybrany ojciec był rzemieślnikiem, był cieślą. Nie chcieli uwierzyć, że on jest prawdziwie jednocześnie nie tylko człowiekiem wywodzącym się z rodu Dawida, ale także Bożym Synem.
I tak było już od samego początku. Świadczą o tym słowa świętego Jana z jego pierwszego listu, gdzie ukochany uczeń Pana Jezusa mówił, pisał, że ci wszyscy, którzy nie uznają w Jezusie Chrystusie godności Bożego Syna, są antychrystami. Nie bał się użyć takiego twardego, mocnego określenia. Antychryści. I kiedy o tym do was mówię, drodzy siostry i bracia, pozwólcie, że najpierw nawiążę do wczorajszej uroczystości Bożego Ciała. Ona jest, ta uroczystość Bożego Ciała, potwierdzeniem w liturgii Kościoła tych słów, które Pan Jezus, jak wspominałem, wypowiedział w Kafarnaum w miejscowej synagodze, zapowiadając ustanowienie Eucharystii. I że byli te, tam wtedy tacy słuchacze Chrystusa, którzy tej prawdy nie chcieli przyjąć. Otóż w tysiąc dwieście sześćdziesiątym trzecim roku, niedaleko Orvieto, małej miejscowości Bolsena, znajdującej się nad jeziorem o, tym, o tej samej nazwie, jakiś kapłan przybywający z północy Europy, a zdążający do Rzymu w pielgrzymce, odprawiając tam mszę świętą, tuż po przeistoczeniu, zwątpił w to, że ten chleb, który trzymał przed chwilą w ręku, naraz stał się ciałem Chrystusa, a wino, które znajdowało się w kielichu, jest prawdziwie Chrystusową krwią. I w tym momencie zwątpienia, z podniesionej, uniesionej do góry przez kapłana konsekrowanej hostii, zaczęły spływać na korporał krople krwi. O tym niezwykłym wydarzeniu dowiedział się papież i jego najbliżsi współpracownicy przebywający wówczas w Orvieto, to jest około sto kilometrów na północ od Rzymu. I papież wysłał do Bolsena kilku biskupów i kardynałów po to, aby przynieśli procesyjnie do Orvieto ów korporał naznaczony krwią Chrystusa. I to była, moi drodzy, pierwsza procesja Bożego Ciała. Pierwsze publiczne wyznanie wiary, a jednocześnie cześć składana Bogu wobec przenajświętszych postaci ciała i krwi Chrystusa. Po dzień dzisiejszy, po dzień dzisiejszy w tej katedrze, w specjalnym relikwiarzu wystawiony jest ten korporał i po dzień dzisiejszy możemy widzieć na nim krwawe plamy. Ale po przeciwnej stronie tej kaplicy, gdzie jest wystawiony ten, wystawiona ta szczególna relikwia wskazująca na realną obecność Pana Jezusa pod postacią chleba i wina, znajdują się freski Luki Signorellego, jednego z najwybitniejszych twórców, malarzy przełomu piętnastego i szesnastego wieku. I pośród tych fresków, które tam możemy znaleźć, jest słynny fresk noszący tytuł Kuszenie Antychrysta. Otóż na pewnym podwyższeniu znajduje się człowiek ubrany w czerwone szaty. Ma w sobie pewne podobieństwo do Chrystusa, ale za nim jest szatan, który do jego uszu szepcze złowieszcze polecenia. I widać, jak na polecenie Antychrysta zabijani są wyznawcy Chrystusa. Jak wielkie zło jest spowodowane przez tych, którzy słuchają właśnie Antychrysta. Jak wielkie zło, jak wielkie cierpienia, jak wielkie zamieszanie pośród ludzi. Moi drodzy, możemy powiedzieć, ta postać Antychrysta głosząca światu to, co mu pod, podpowiada zły duch, jest ciągle obecna w dziejach świata. Dzisiaj także. Wszędzie tam, gdzie głosi się kłamstwo, gdzie głosi się nienawiść i wzywa do przemocy, tam wszędzie mamy do czynienia z działalnością złego ducha, posługującego się różnego rodzaju antychrystami. Tam wszędzie, gdzie neguje się Boga, gdzie odrzuca się Chrystusa i Jego Ewangelię, gdzie podważa się godność kobiety i mężczyzny, a także instytucji rodziny. Wszędzie tam, gdzie chce się deprawować już dzieci, tam mamy do czynienia ze złym duchem, który posługuje się współczesnymi antychrystami. Taki jest świat. I trzeba umieć ten świat także określić. Tak jak to na przełomie piętnastego i szesnastego wieku wyraził Luca Signorelli w katedrze w Orvieto. Jest jakieś takie szczególne pendant. Z jednej strony relikwie korporału, na którym są ślady krwi Chrystusowej, kaplicy, w której ludzie przychodzą, oddając cześć Najświętszemu Sakramentu, Sakramentowi, a z drugiej strony jest kaplica mówiąca o tym, że ciągle są na świecie ludzie, są i będą, którzy będą odrzucali prawdę o Chrystusie, o Eucharystii i odrzucając tę prawdę będą wzywali także kłamliwymi słowy, będą wzywali do odrzucania Ewangelii i do przemocy i gwałtu. Na tym tle takiego świata, na tle także wczorajszej uroczystości Bożego Ciała, czczonej tu i w całej Polsce tak pięknie i tak uroczyście. Wyszły nas przecież miliony wierzących ludzi, wierzących w obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Na tym tle trzeba zrozumieć także wasze słowa, drogie dziewczęta i chłopcy, kandydaci do bierzmowania. Pytałem was przed chwilą, dlaczego chcecie ten sakrament przyjąć. Powiedzieliście gromko, wyraźnie, że chcecie przyjąć bierzmowanie, by móc mężnie wyznawać chrześcijańską wiarę i według niej żyć. I na koniec to wasze zawołanie Amen, czyli tak niech się stanie, niech tak będzie. Za chwilę, moi drodzy, spłyną na was dary Ducha Świętego, męstwa, mądrości, rozumu, dobrej rady, pobożności, bojaźni Bożej. To są właśnie te dary, które ze swojej miłości chce udzielić wam Duch Święty po to, abyście właśnie wyznawali Chrystusa, wywodzącego się jako człowiek z rodu Dawida, ale będącego przede wszystkim Bożym Synem, który po to przyszedł na świat, aby nas nauczyć, jak żyć i aby poprzez swoje cierpienie, mękę, śmierć, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie uczynić na powrót Bożymi dziećmi, dając nam wszystkim nadzieję życia wiecznego. Drogie dziewczęta i chłopcy, przez całe swoje dalsze życie bądźcie nieustannie otwarci na natchnienia Ducha Świętego, który zawsze w głębi waszych sumień będzie mówił, jak żyć, jak postępować, jak pozostać wiernymi Panu Jezusowi aż do końca. Na waszych piersiach wiszą krzyże. Za chwilę je poświęcę. Ale moi drodzy, drogie dziewczęta i chłopcy, te krzyże nie mogą być tylko i wyłącznie pamiątką dzisiejszego wyjątkowego wydarzenia. Wyjątkowego, bo bierzmowanie przyjmuje się tylko raz w życiu, podobnie jak sakrament chrztu.
Te krzyże muszą oczywiście przypominać o bierzmowaniu, ale przede wszystkim muszą wam mówić, jak bardzo jesteście, każda i każdy z was osobna, jak bardzo jesteście kochani przez Pana Jezusa, bo dla was przelał swoją krew, dla was oddał swoje życie, abyście się mogli cieszyć godnością, radością Bożego dziecka. Niech te krzyże wzywają was do tego, żeby bronić Chrystusa, by wyznawać wiarę w Niego, by mieć zawsze odwagę przeciwstawić się, przeciwstawiać się dzisiejszym antychrystom i tym, którzy zapewne pojawią się w przyszłych latach i dziesięcioleciach. W tych zmaganiach o prawdę, w zmaganiach o prawdę o Chrystusie. Dajcie się, moi drodzy, drogie dziewczęta i chłopcy, nieustannie prowadzić przez Ducha Świętego, Ducha prawdy, Ducha mądrości, Ducha pokoju, tego, który chce was nieustannie napełniać swoją mądrością.